Siemanko, to w kolejnym filmie na moim kanale. Z nami jest dzisiaj Kaja.
Siema.
Co ty powiedziałaś?
Siema.
No nie mogą cię nie słyszeć, powiedz.
Siema.
Oczywiście, nagrywamy Brawl Starsa. O, Dawid gra.
A ja mam takiego spajka.
<laughs> W trybie łączenia? W bitwie. Dobra, to nie zaprosimy sobie go. Co tu Kaja pisze? Okej, dobra.
Ja sobie odeb...
Nowe wydarzenia.
odbiorę Lena.
Masz naprawdę?
Pyk.
Monety nie są mi przydatne.
Pyk.
Na razie nie są przydatne.
I bonus. Bonus to był taki.
A nie, to nie potrzebujemy. Aha, podwoję żeton. Dobra, zaproszę sobie Kaję i pogram. Tu jest Spike. Wezmę inną postać.
Chyba. Ale nie wiem jaką.
No ani nie, może Shelly. Bo mam już, bo skoro widzieliście po temacie, będziemy sobie yy, wbijać Shelly na większą, więcej pucharków. A, nie wiesz, którego zadymiarza wziąć. Mm. Ból. On jest dobry z, z Shelly. Dobra, dawaj.
Ale mam też e, gadżet do niego.
Dobra, bo już dwie minuty nam minęło na nagraniu, a ty jeszcze wybierasz postać.
A nie mogę? A już dobra.
Na środku są tylko postacie? Y, postacie. Puchar...
Idę za tobą.
Pucharki. I co ja ciągle gadam, tak naprawdę.
Skrzynię. Nie, nie.
Padnę, padła, padłam! To ja nie, nie idź tam.
Nie, bo...
Szkoda, że nie masz ulta.
Ale mam gadżet.
Kliknąłeś ten gadżet, czy nie?
Nie. Przywitam się z moją ulubioną youtuberką.
Ach.
O nie, nie idźmy do tego smoka.
I pamiętajcie o subskrypcji tego kanału, bo to jest bardzo ważne.
Nie, nie!
Niedługo będzie konkurs na moim kanale, jak będzie dwadzieścia subskrypcji. Wcześniej mówiłam, że jak będzie trochę więcej, że będzie te pięćdziesiąt, ale zmieniłam zdanie, bo zanim to się zrobi, to może dużo minąć.
A możecie komuś powiedzieć, przyjacielu lub przyjaciółce, Oj.
Przyjacielowi, żeby zasubskrybował. O.
Żeby był ten konkursik też. Hi, hi.
Y, dobra, nieważne.
Mogę coś napisać do twojego klubu?
Nie, Kaja, gramy ciągle. Staramy się po prostu grać.
Ale ja pierwsza powiedziałam go.
Na Shelly ja muszę grać. Może ból...
My nie mamy w ogóle...
Wiesz, że tutaj nie ma w ogóle cubów na tej mapie?
No. Ale ktoś tam miał.
Nie, po prostu będziemy czekać do końca rozgrywki.
Załap się.
Kurczę, użyłam ulta! A Rico mnie goni!
Dobrze, że jestem w krzakach.
Nie widzi. Masz jednego cuba, bo załatwiłam Jackie.
Żeby mnie nie odkryły te.
Okej, jestem.
Dobra, teraz mogę się z tobą ruszać. A, to szelka, która ma dwie cuby. Ona.
Patrz, patrz, patrz. Patrz, patrz, patrz. Uciekaj, uciekaj stąd.
Uleczę cię. Się.
Siebie.
Nie, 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 Barleju! Barleju!
Barleju.
Barleju.
Ciągle mamy pierwsze, trzecie miejsce?
Mm. Mam już jedenastą rangę na bólu.
Hmm. Tylko ja weź inną postać może. Ty weź Kaja. Poko, bo masz do niego gadżet fajny.
Jestem?
I mnie też uleczysz. Ale musimy chodzić koło siebie.
No, będę.
Sorki, że nie było przez y, dwa dni filmiku. Nie miałam po prostu czasu.
Ktoś mnie ogląda.
Nie.
Ciebie też.
No bo to wszystkich ogląda, jak ogląda jedna osoba. O nie, ja z krołem nie zadzieram. Z krukiem, inaczej powiedzieć.
Ej, czy to jest Dawid? Jak to jest Dawid? To nie wiem.
A skąd wiesz, kto to?
Nie wiem.
Potem może nagramy z Dawidem. O ile będę mogła. O kurczaczki.
O kurczaczki!
O.
O kurczaczki, o kurczaczki, o kurczaczki.
osiemdziesiąt H P! Miała, ona ma się... Storki, źle się pomyliłam.
Mm.
Dobra, siebie uleczyłam.
Ale to nic sprawić nie dało. Znaczy, no, ej, nikt cię nie może do, dosięgnąć w ogóle.
Nie, Lena!
Mi nic się nie stanie. Jestem odporna. No takie coś. Nie.
Ja też jestem odporna.
Wiesz, o co chodzi?
Chyba.
Nie, bo chodzi o odporność. Inną odporność. Okej, mamy tyle.
Wiem! Ej, na nas idą.
On miał ma kruka. Yy, ulta, sorki. Ja naprawdę się mylę ciągle.
Oni. Ja po nich nie idę tu. Nie mogę.
Padłam.
Nie bij się z nimi, nie bij się. O nie, ktoś ma Leona, ktoś ma kurę.
Kurde. Pamiętam. Pamiętam, że się mówi na kruka kura. Nie wchodź w jego pociski. Wymijaj to. Nie, nie stawaj na skoczni, o tak.
Nie stanę.
Kurczę, padłem, padłam. Dawaj gadżet użyj, szybko.
Prawie się wystrzeliłam. Musiałam siebie...
Poczekaj na, na, na mnie.
Czekam.
Myślę, że zagram jedną gierkę. Wezmę, ja wezmę szybko tego cuba, bo jestem odporna.
Tutaj jest
Już nie jestem. O nie!
ten Colt. Padłam.
Damy? Nie dałam mu rady. Sorki, Kaja.
Trudno.
No ale może być. Trochę pucharków poza odcinkiem oczywiście. Zagraj ponownie.
Czekaj.
Dobra.
No bo wiesz co jest.
Bo to ostatnia gierka, Kaja. Jak teraz to przegramy, to nuby totalne są z nas.
Nuby. Nie, jesteśmy pros.
Nie. No na razie pro, nie jesteśmy hakerami, bo nie mamy wszystkich postaci, nie mamy ich poulepszanych.
Nie jesteśmy good.
De, <laughs> Kaja. To z innego kraju jest.
Wiem.
Pięknie. Okej.
Sprawdzam wszystko.
To już nic nie ma na pewno. Mam gadżecik do Shelly.
Ty mi uciekasz. Czemu mi uciekasz?
Strefa za chwilę się powiększy znowuż.
No.
Ja ciągle strzelam.
Ja się zatrzymałam.
Czekamy, aż ktoś po prostu padnie.
Jest ten ból. Super, uleczyło.
Pięknie.
Jest.
Pierwsze miejsce, czyli nie jesteśmy nubami.
Jesteśmy prosami.
Jeszcze dwadzieścia pucharków to sobie wbiję poza odcinkiem.
Dziewięć. Ej, ja... Ja mam dziewięć.
Plus szesnaście pucharków, wszystko się...
Ale Lena z- zbiera na Megaboxa, a ja zbieram na Tika. Lena, patrz. Lena, patrz, Lena, patrz.
Kaja chce coś odblokować. Dobra, otwórz sobie jedno.
Nie, dobra. Nie, dobra. Nie, dobra.
Mam jakieś misje fajne?
Dobra, otworzę sobie tą małą skrzynkę.
Mm, to już wiem, dlaczego tam był Colt i Jackie.
Nic nie wypadło i tak.
O, to jest fajne.
I tak nic nie wypadło, Lena.
Ale to zrobię sobie poza odcinkiem wszystko.
Ej, jak mi wypadnie coś z tego Megaboxa na odcinku.
A to, to, to dobra, to nie otwieraj Big Boxa, jak otworzyłaś.
Małego boksika, małego, małego.
Dobra, my się już z wami żegnamy. Pa, pa!
Pa!